Akurat maskowanie było też bardzo dobre, bo ludzie się potrafili bardzo dobrze zamaskować w tej zieleni leśnej. Nawet nie mogłeś kogoś nie dostrzec, nie? Jak kogoś przebiegać obok 10 metrów obok kogoś.
Ready to go.
A jak miałeś wysokie detale i miałeś krzaki włączone?
To było tak. Nie, bo tam jest tak, że jest wymuszone, że mieć krzaki włączone.
Me there, all good with me.
To jest tak, że no, nie jest to wyłączalne, nie?
O kurde, wodę muszę wziąć.
This is your champion.
Spalisz wodę.
This is awesome. I'm the jump master.
I say we land here.
Dobra, dobra, już lecę.
Hold your breath. If you have a respiratory system.
Ciągnijcie brzuch, lecimy.
Tak powiedział?
Tak. Tak powiedział. O, lecą po prawej. Typy.
Enemy over there.
Szybcimy.
Let's go this way.
Proponuję tutaj.
No. To będzie szybka gra. Lecę tutaj.
Might be something good this way.
O nie, nie dolecę. Chuj. Trzymamy się blisko. Złota przełączka. Peacekeeper. Jezu. Przełączka do 301.
The battle happens quick.
301.
Be ready.
301, błagam.
Zaraz ją znajdę.
Round one.
Ja nie mam broni na razie.
Countdown.
Mam P20.
The next ring is quite far.
Prowlera mam.
Shotgun bolt here.
O, tam
Level 3.
to jest pode mną.
Czekaj, lecę do ciebie.
Ktoś biega pode mną. O, otwiera drzwi. Nie, to nie było drzwi.
Leci na lince.
Wiem.
Listen up, I'm getting shot at. Reload.
Co? Uciekł?
Ale dostał.
Reloading.
Pojechany.
I'm spotted, taking fire.
Reloading.
Reloading. Enemy kill.
Reloading. Grappling.
Just giving my
Leży.
We just eliminated.
Deploying health drone. New kill leader.
Wszyscy to nie byli wszyscy.
Eyes out farm.
Dwójka. Pamiętaj, że dwójki gramy.
Wiem, ale tak nie było, nie słyszałem komunikatu, albo nie, albo... Ale ładnie go dojechałem.
Optics here. Close range.
Jednak Peacekeeper, jak trafisz Peacekeeperem, to robi.
Tu już Spitfire.
Spitfire here.
Ale przełączki do
The ring is a far distance. 1 minute remains.
Prowlera nie widzę.
Thank you.
Grappling. The ring is quite far. You're welcome. I love you too.
A tamten typo coś miał? Twój?
I love you too. To?
Tamten typo twój coś miał, czy...
Nie pamiętam, co on tam miał. Też miał złoty celownik.
Prowler SMG here.
No tu jak ominęli.
Uuu.
Optics here. Sniper.
Backpack here. Level 2.
Dibs.
Połączka do Prowlera.
Rings around the corner. 10 left.
Bo flatline'a. Ej, nie zobaczyłeś mi kamizelki. Gnoj.
The ring's moving, friends.
Ale w sumie tu był plecak. Wybacz.
Uuu, fioletowy plecak.
Ja tu widziałem ogólnie dwa teamy, więc się szukaj, czy gdzieś w pobliżu.
Keep eyes on the new kill leader.
Ciężko powiedzieć. Może poszli.
Może poszli niżej.
Helmet here. Level 2.
I need.
I could do that.
O, jest przełączka. A, do Havoka i do Prowlera. Wolę Prowler.
Looks like a care package is coming in. Big things in that.
Jeszcze na dystans. O, dwie przełączki mam. Chcesz Havoka z przełączką? <laughs> Tu widziałem Sentinela. Wejdę się po niego.
Dobra, chodźmy dalej, bo to tak wiedzieć.
Już, już. Tu wezmę tego Sentinela.
Za długo.
Ładnie.
Bo
Ja widziałem tego Sentinela.
ja nie wiedziałem żadnego. There's a sentinel here.
Gdzieś widziałem.
A na Discordzie da się robić...
Tu jest. A czym?
Na Discordzie da się robić pingi, jak?
Kurczę, nie wiem. Nie powiem panu.
To mnie tak.
Gotta hop up here. Select fire. A champion just fell. They must not be very good.
Sniper stock here. Level 3.
Dibs.
Chociaż jakaś lunetka mi się przyda.
No,
Dobra, bo strefa idzie.
no tu jest. Mogę ci ją wziąć.
Optics here.
O!
Let's explore this way.
Wezmę ci te rzeczy. Zaraz ci rzucę. Daleko?
Using grapple.
O, tu są jakieś rzeczy.
No, widzę Peacekeepera.
Peacekeeper here.
Ja mam lunetkę, masz?
O. Nawet bym wolał. Niebieską. O, tu jest druga.
Optics here. Mid-range.
Sniper stock here. Level 3.
Dawaj, lecim na Szczecin. Walim na Koszalin.
Jezu, nie jest. Strzelanie. O, jest flatline. Biorę go. Uhu, ale będzie jazda.
Extended light mag here. Level 2.
Extended sniper mag here. Level 1.
Thank you.
Jeszcze tylko heavy jakiś extended by się przydał.
No, do mnie też.
Znajdziemy. Jest niebieska skrzynka. Ale on granatów, ja pierdolę.
New kill leader. Go on, watch out.
Postać przynajmniej fajne miejsce.
Supply bin here.
Copy that.
Gotta hop up here. Hammer point.
To jest heavy?
Nie.
Wingman tylko.
Uwaga. O, tak właśnie miałem mówić, że ktoś tu może być. Aha, przed nami.
Tu ktoś był przy tych skrzynkach.
Optics here. Mid-range.
Kurde, nie ma heavy magazynku powiększonego.
Chyba
Kurde, nie lubię tu się wychylać. Wrażenie, że
Chodźmy przez bazę wojskową. Chodź przez bazę wojskową.
Ja nie mam tych. Ja zauważyłem.
Thanks. Using grapple.
Jezu, musi używać tego cichaczu. Cio? Wjeżdżam. Tu byli, no.
1 minute. The ring isn't far.
Wszystko wylizane. Panie, przykro. Chyba trzeba będzie kogoś zabić, żeby to znaleźć.
45 seconds. Rings just up ahead.
Trzeba iść, jesteśmy chujowa przez taki...
Mozambique here.
Już wie. Chodź lewą stroną.
Might be something good this way. 30 seconds. Rings close.
Ja bym w ogóle jeszcze nie szedł, bo nam mogą plecy zrobić.
No dobrze, no ale tylko mówię, żeby tamtędy iść.
Oj, nie wyhamowałem.
10 seconds. The ring's just ahead.
Nie wiem, gdzie oni się tutaj strzelają.
Warning, ring movement in progress.
Ring's moving.
Nie musimy się spieszyć. Zawsze mogę postawić link.
Care package being delivered.
Incoming care package. I love loot.
Co, lecimy tą linką?
Tu byli przed nami.
Round 3, beginning ring countdown.
Lucik, jak
No.
zrzut był. Dobra, trzeba iść. Się zakitrać
A co, na te bagna idziemy?
Ciekawe, na którą skałkę byś się link siedzieć.
Mogę puścić gdzieś tu na przykład.
Might be something good this way.
Tu raczej nikt nie wyjdzie, nie?
Postaw tam, gdzie uważasz, jest fajnie. Bo ja nie...
Setting up a zipline.
O Jezu, nie. Wyjebał go. No tak, <laughs> to jest mało miejsca, ale no. Ale jeszcze niżej można wyskoczyć.
No to masz niższą półkę jeszcze.
Ring closing.
Lucky us, we are already inside the ring.
O, tam jest zrzut.
Package being delivered.
Ale już otwarty.
Incoming care package.
Care package over there.
Tu chyba widziałem kogoś.
Target over there.
A nie wiem, czy to baner się nie zmieniał. Nie, jest, jest, jest.
Jest, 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 widzę. Jest tam, jest tam, jest tam, no.
Enemy spotted.
Widzę, widzę, ruszę.
Patrzy na nas. Widzisz?
Stoi, patrzy się na mnie, no też, no. Drugi tu jest.
Ciusę linkę na dół.
Jeden, jeden tutaj.
Nie, ja tam do budynku innego. Albo na kogoś innego patrzyli, bo może widzą kogoś, kogo my nie widzimy.
Round 4.
Do zrzutu sobie zrobili linkę.
Beginning ring countdown.
Tam się nawalają.
Hostile spotted.
Jak anulować granat, jak mam go w ręce już?
Jak celować?
Jak anulować, jak już mam wycelowany granat?
Zmieniasz sobie na broń na przykład.
Jezu, kurde. Sorry. Za długo przetrzymam.
Jak ja bym coś takiego zrobił, ale byś mnie opierdzielił.
To wiem, przepraszam.
<laughs> Nie, ja mam luz, naprawdę.
I am repairing myself.
O, są do góry. Na dachu z powrotem. <laughs> Kryją się, widzą chyba na dachu. Widzą, że tam. A nie, czekaj, strzelam się chyba z kimś.
No, ktoś im zrzut robi. Widzisz?
Tak, widzę.
Tam jest Pathfinder i chyba gruby.
O, gruby tam jest na pewno. Masz jakieś heavy ammo trochę?
1 minute. The ring isn't far.
Mam ile? <coughs> Ile chcesz?
No, ile osądzisz? Ja mam 90.
<laughs> Złapałeś?
Tak, jasne.
45 seconds. Rings close.
Dziękuję.
Masz jeszcze.
Thanks.
Jak mi rzucia jakiś pies.
Manna z nieba.
Tam jeszcze jest paczka, po lewej stronie.
Boże, granat.
Only 30 seconds left on the clock.
<laughs> Nie, nie mogę granatu rzucić.
The ring's close.
Tam jeszcze jest paczka. Nie wiem, po nią poszedł, może tam być coś ciekawego.
My accuracy is getting better every day, right?
Ja bym się przeniósł.
Ty zostań tutaj.
Kill leader eliminated.
Ja i tak muszę się przenieść, bo jestem poza strefą.
No idę. Ja idę po tą paczkę w razie czego, dobra?
Dobra.
10 seconds.
No szybkość, może coś będzie
The ring's just ahead.
Ona jest otwarta.
dobrego. Nie, ona jest...
Otwarta jest, drzwiczki są do góry, jeżeli mówisz o tej.
Care package over there.
Aha, a wydawało mi się, że zamknięta, nie wiem dlaczego.
Warning. Ring movement in progress.
Dobra, gdzie lecimy?
Ring's moving.
Aha, dobra. Ja już nie mam za dużego wyboru, więc lecę przed siebie. Leć gdzieś w moje okolice. Żeby być razem.
Ja bym tu poszedł.
Let's go this way.
Ja jestem w strefie, mam dobre miejsce tutaj.
Staram się do ciebie przenieść.
Round 5.
Powiem ci, że to jest spoko, bo jest dużo przeszkód, żeby się zasłonić przed nimi.
Beginning ring countdown.
Tu widzę kogoś.
Enemy spotted.
Mogę go zdjąć.
Nie, nie, bo są 4 teamy.
O, już ktoś go zdjął. Najgorsze, że tam jest kaustik gdzieś. Tu ziomek skakał na dół.
Enemy over there.
Gdzie podnieść?
1 minute before the ring closes. We have time.
Poczekajmy.
Wchodzi do góry. Ktoś ma Krabera.
Only 2 enemy squads left.
Dwa składy zostały.
The ring is in close proximity. Less than 1 minute.
Tu jest centrum strefy jakby co.
To jest zła wiadomość, zdecydowanie. Chociaż moglibyśmy się przenieść na tą chatkę.
Let's explore this way. Only 30 seconds left on the clock.
No, to daj.
The ring's close. Get ready. It's zipline time.
To teraz nas na pewno obczają.
Nie mogę wejść do góry.
Próbuj tędy.
Might be something good this way.
Tu są.
Target over there.
Coś słyszę.
Trzeba dojeżdżać zaraz.
Mi działa dalej.
Great. Already inside the ring.
Five. Listen up, I'm getting shot at. Just giving my shields a recharge.
Oni muszą podejść.
Frag out. Frag out. Frag out.
Uhu, nic prawie nie zrobiłem, ale...
Ja granatami chyba wygrałem trochę.